Już?
No dajesz to, matka. Chciałem ci fotę dobrą zrobić.
Ja ci kawę pod nos stawia.
Dobra.
A czemu tu w cień to wylądowało? Ja nie rozumiem. Co to ma być?
No chciałem to już tak przesunąć, wiesz. Ale poczekaj, no przecież ty chcesz mieć do światła.
Od słońca, wyłącznie.
No to dobrze stało, no przecież to było dla ciebie, no kobieto.
No a to dla ciebie było, tak?
Tak, no problem, ty się tym nie stresuj.
To możesz przy tych naczyniach.
Mnie chwilowo nie będzie potrzebne.
Przy tych naczyniach będziesz siedział. A co będziesz robił?
Ja nie wiem, idę się chyba wykąpać.
Aha.
Tylko nie wiem, gdzie jest worek.
Jaki worek.
Have you seen my worek?
<laughs> Ale co w nim miałeś? Powiedz, to ja ci powiem.
Worek z butami.
Do pływania? Tu jest! Ta cebula będzie nas teraz... Jak długo tu prześladować?
Skurczyły mi się.
Ten kolor taki mało dla ciebie, mało twarzowy.
Nie cierpię ich zakładać, wygląda w nich jak debil.
Przecież to masz te lepsze jedne. Twoje z supa ci wzięłam. Widzisz? Nie ma za co, Paweł.
A tego supa to kupiłem tylko dla tych butów. Poważnie. O, kamień chyba jeszcze z jakiejś innej Chorwacji przyjechał.
Możliwe. Ja w zeszłym roku gdzieś jakieś buty zakupiłam i się jakieś takie skurczone zrobiły. Dla Matyldy bardziej, ale no jakoś tam cisnę nogę.
No ile tutaj soli, Boże, kochany.
A te są właśnie zarąbiste, bo są takie elastyczne te buty. Te supa.
Tak, i one są w ogóle lepsze. Lepsze jakościowo.
One są lepsze, bo one kilka lat jeszcze żyją.
No.
A te wszystkie, co kupujemy takie, te to są jednorazówki.
Są dużo lepsze.
No wiem. A gdzie ty je kupiłeś?
Tu mają... To z supem przecież dostałem.
Dostałeś supę?
Tak.
Na sup.
Albo nie wiem, sztukowałem tam ten zestaw, bo ja tego supa to już mam przecież chyba jeszcze od przedwojny.
No właśnie nie wiem, ale ten sup to taki był z tych nie najtańszych, więc może i był w zestawie butami, chociaż nie sądzę.
No właśnie nie widzę tych superów.
Ale to jest inna marka, przecież nie wiem. Inny producent.
A może tak kompletowali w tym sklepie, taki sklep z Lublina był.
Supery to są, wiesz, popularne bardziej gdzieś w Trójmieście może. Nie tu.
Która jest moja?
To jest moja, chyba widać, nie? Łyki kawy łyk, łyki kawy.
Wikika, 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 wikika.
<laughs> Idziesz pływać. Idź stąd.
Idziesz się wykąpać?
Nie. Ale mogę iść ci potowarzyszyć. Ale przecież nie będę skakać z takich wysokości. O, tu elegancko przy samych schodkach się można ustawić.
Czekaj, czekaj, zrobię ci foto. A, jeszcze przystojny.
Powiedz mi coś, czego nie wiem.
Ale. Czekaj.
Dobra już.
Tylko jest pod słońcem.